To niesamowite, że ilekroć tutaj przyjdę, czuję, że ten czas nie był zmarnowany, że ten dzień był jakoś efektywnie spędzony i że w jakiś sposób mnie ubogacił.
Jeżeli się czegoś bardzo chce, naprawdę się tego chce, naprawdę się tego pragnie, to e, nic nie jest za trudne.
Możesz sprawić, że świat jest dobry każdym swoim czynem. I to robią wolontariusze Inkubatora Miłosierdzia.
Jedziemy do Świętej Katarzyny, jakby te wiadomości do Was nie dotarły. Będziemy podsumowywać nasz rok pracy.
Moja przygoda z wolontariatem zaczęła się na studiach i w zasadzie wtedy zaczęłam czuć potrzebę, że powinnam w jakiś efektywny sposób wykorzystywać swój czas.
Szukałam takiego miejsca, w którym mogłabym poczuć, że robię coś dobrego, że pomagam ludziom i że to naprawdę ma sens.
O Inkubatorze Miłosierdzia dowiedziałem się od znajomych, którzy stwierdzili, że jest jakaś fajna ekipa, która robi dużo dobrego. Najbardziej mi się podobało w tym to, że robią wolontariat, który naprawdę jest potrzebny i który nie jest tak naprawdę łatwy.
Działamy w kilku obszarach, pomagamy osobom niepełnosprawnym i starszym. Nasi wolontariusze odwiedzają również podopiecznych hospicjów.
Tam ludzie bardzo często boją się chodzić po prostu. Boją się chodzić, a tutaj są ludzie, którym to nie jest straszne.
Poza tym udzielamy bezpłatnych korepetycji dzieciom i studentom. Wolontariusze odwiedzają także dzieci z domu dziecka. Tam również udzielają korepetycji, ale prowadzą także zajęcia plastyczne i inne warsztaty.
Cel jest zawsze taki sam. Zrobić jak najwięcej dobrych rzeczy, które naprawdę przydają się ludziom, którzy są naszymi odbiorcami.
Co nam się udało w tym roku? Co było dobrym pomysłem, ale niezbyt dopracowanym? A co w ogóle było złym pomysłem i kompletną klapą? Chciałabym, żebyśmy omówili te trzy aspekty właśnie w takich małych grupach.
Poznałam wiele, wiele osób, które tak jak ja również miały pomysły na działanie.
A więc ogólnie wszystko się udało.
Inkubator Miłosierdzia przede wszystkim tworzy społeczność, która ze sobą bardzo mocno współpracuje. To są ludzie, którzy wymieniają się doświadczeniami.
Kontakt z mediami. Efekt domina. Ludzie się o nas dowiadują, bo ktoś nas polecił. Logo, plakat, ulotki, spot, fanpage.
Centrum Myśli wspomaga nas w realizacji naszych projektów. W większości są to projekty skierowane na zewnątrz, do ludzi, którym chcemy pomóc.
Happening Dobra to duży sukces.
Mhm. Mamy dużo nowych osób zaangażowało się też w akcję Tyle dobra w całym mieście.
Stała, kilkuletnia już współpraca z Caritasem.
Tematy szkoleń dostosowane do potrzeb wolontariuszy i prowadzone w sposób ciekawy.
Fajną sprawą jest ten wyjazd. Taki podsumowujący.
Mhm.
No i pogoda nam nie wyszła.
To nic straconego, słuchajcie, no mam nadzieję, że mimo pogody nie jest tak źle. Dobra, super, bardzo Wam dziękuję.
To są tacy ludzie, którzy godzą bardzo wiele aktywności, obowiązków i znajdują jeszcze czas, energię, pasję na to, żeby pomagać innym ludziom. Więc wszystkie te osoby, dla mnie, każda z nich jest wielką wartością i one też na mnie wpływają.
Inkubator Miłosierdzia daje wolontariuszom przede wszystkim wsparcie. Wolontariusz, który trafia do, do naszej grupy, może poczuć się zaopiekowany. Na pewno spotka tam osoby, które tak jak on mają podobne zainteresowania, ale także osoby, które udzielą mu wsparcia, gdy będzie tego potrzebował i gdy będzie chciał zrealizować swoją własną inicjatywę lub po prostu zaangażować się w regularny wolontariat.
Każdy wolontariusz u nas przechodzi przez wiele szkoleń, które mają dać mu taki bufor bezpieczeństwa, mają go wyposażyć zarówno w umiejętności miękkie, jak i również w umiejętności specjalistyczne, które pozwalają czuć się komfortowo w kontakcie z tą osobą, której pomagasz i pozwalają zareagować szybko i sprawnie. Najważniejsza jest sama chęć, to, aby zacząć, a my pomożemy.
Dla mnie wolontariat to jest przede wszystkim wyzwanie, każde wyzwanie, każdego dnia coś nowego. Ty nie wiesz, gdzie przyjdziesz tak naprawdę, w jakim nastroju będą twoi podopieczni. Wolontariusz to musi być osoba, która ma w sobie pozytywną energię. To nie jest osoba, która może przychodzić z musu. Jeżeli nie chcesz być wolontariuszem, no to odpuść sobie, bo to też nie ma sensu. Nie dość, że ty się będziesz tym źle czuł, tak samo i dzieciaki nie będą tobie ufały, nie będą z tobą współpracowały, nie będą chciały po prostu z tobą być. Nie bój się, one to <laughs> wyczują od razu, po prostu.
Najtrudniejsze w pracy wolontariusza z dziećmi, moim zdaniem, sprostać wymaganiom tych dzieci, które po prostu czasami są no niesamowite. Słuchaj, wchodzimy do krainy smerfów i, i musisz jakoś się do tego odnieść po prostu. Wolontariusze, którzy działają w grupie Praca z dziećmi, przede wszystkim organizują czas tym dzieciakom, czy też po prostu z nimi rozmawiają. Możesz ich przygotować do sprawdzianu, możesz też im pokazać, jak robić coś ciekawego, jak konstruktywnie i ciekawie, twórczo spędzać czas.
Żeby powstało jedno zdjęcie, to potrzebne jest kilka osób. Jedna osoba fotografuje, druga bawi się światłem. Tu Adrianek koło swojego zdjątka. Co można przez to powiedzieć, jak myślisz? Ja to kojarzę z wolnością pewną, pewnym pokojem takim.
Narysowałam.
Nazywamy to podajdalizm. Od podawania dalej. Za parę lat na maturze będzie y, temat podajdalizm, a barok podaj różnicę.
Nasi wolontariusze organizują również warsztaty, czasem też dla starszych osób. Na przykład ostatnio nasz wolontariusz zorganizował warsztaty z autoprezentacji, z wystąpień publicznych. Także no, działamy i staramy się cały czas iść do przodu i dzielić się swoją pasją.
No jak to możliwe? What? Zniknę to w krzesło.
Ostatnio organizując wyjście z podopiecznymi na Stare Miasto, zastał nas deszcz. Ale to, że jeden z pacjentów powiedział mi, że w zasadzie przez czterdzieści lat nie był na Starówce, jedna z pacjentek powiedziała mi, że ona lubi taki letni deszczyk, utwierdziło mnie w przekonaniu, że było warto. Podopieczni często przywiązują się do swoich wolontariuszy. Po pewnym czasie taki wolontariusz staje się częścią życia pacjenta, a pacjent zresztą częścią jego życia. Każdego dnia tworzy się relacja, relacja, która się pogłębia. Wiele nowych osób zastanawia się, jak zacząć rozmowę, ale tak naprawdę okazuje się, że po pewnym czasie z każdą kolejną wizytą jest coraz łatwiej. Wolontariusz powinien umieć reagować na potrzeby swoich podopiecznych. Taka umiejętność przychodzi często po czasie, ale ważne jest, by te potrzeby dostrzegać i umieć je zrealizować.
Oczywiście trudno jest patrzeć na to, gdy nasz podopieczny podupada na zdrowiu, czuje się coraz gorzej, jest e, osłabiony. Trudno jest też patrzeć na śmierć naszych podopiecznych, z którymi często się związujemy. Jednak jest to wpisane w ten rodzaj wolontariatu. Najważniejsze jest, by wolontariusz towarzyszył swojemu podopiecznemu od początku do końca, by był przy nim zarówno w tych radosnych, jak i mniej radosnych chwilach, bo tym tak naprawdę mierzy się wagę tego wolontariatu.
Taki pierwszy sukces. To był sukces mojej podopiecznej, którą przygotowywałam do Olimpiady Literatury i Języka Polskiego. Była bardzo mądra, ale brakowało jej czegoś, co by jej pozwoliło przejść poziom ustny. Bardzo różne są historie naszych podopiecznych, bardzo różne są ich zdolności, ale też bardzo różne są po prostu sytuacje życiowe, z którymi się borykają. Tyle jest błędów, więc jeszcze raz przeanalizujmy sobie wszystko o trybach, bo to jest bardzo ważne. Chodzi tutaj o to, żeby mieć też odwagę powiedzieć drugiej osobie: popatrz, robisz dużo, umiesz dużo, ale możesz jeszcze więcej, możesz lepiej, możesz bardziej, stać cię na to. Czasem trudno, czasem było na granicy płaczu. Moja podopieczna przeszła w końcu, zyskała sobie tytuł finalistki. Wiem, jak to jej otworzyło możliwości teraz na dalsze życie, jak się bardzo wzmocniła tym sukcesem. Dobra, jedziemy po kolei. My jesteśmy być może głównie po to, aby być przy tym procesie, aby dawać taką ludzką energię. I to razem przynosi świetny, absolutnie doskonały rezultat.
Jeżeli miałbym przekonać osobę, która chciałaby zaangażować się w jakąś działalność, zrobić coś dobrego, to powiedziałbym: słuchaj, wpadaj do nas, jest super energia, świetni ludzie, którzy tworzą, robią coś, co naprawdę przynosi wymierne korzyści.
Wierzymy w nasze ideały i wierzymy w to, że jeżeli my dzielimy się dobrem z innymi, to ono nie tylko do nas powraca, ale także mnoży się.
Czuję, że jesteśmy razem. Te spotkania, te nasze działania pomagają nam jakoś się wymieniać, dają nam taką niesamowitą synergię. To jest świetne.
Dzięki bardzo.
Dzięki. Także serdecznie Wam wszystkim dziękuję i zapraszam już na coś słodkiego i nie tylko.